Dookoła południa.
No i bardzo się cieszę, że taka dusza, którą nosi tu i ówdzie, znalazła trochę czasu, żeby odwiedzić Dookoła Południa i Polskie FM, żeby porozmawiać o swojej twórczości. KARO GLAZER, witam ciebie pięknie.
Dzień dobry.
2022 rok i niesamowita fuzja Karo i Krzysztof Jaryczewski. To dopiero było spotkanie.
Oj, to było spotkanie, bo Krzysiu do mnie przyszedł i powiedział, zróbmy coś, zróbmy coś razem. I mówi, wiesz, bądźmy jak Dua Lipa i Elton John razem. Ja mówię, okej. I napiszmy coś.
Aha.
Ja mówię, dobra. I tak posiedziałam, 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 poszłam sobie na spacer na Powiśle wtedy, pamiętam. I myślę, kurczę, co tutaj zrobić, co tutaj zrobić? Ja mówię, przecież grajmy tym, co masz. No i tak usłyszałam w głowie, że można po prostu zrobić, to był taki moment, kiedy remiksy faktycznie tych znanych hitów mocno wchodziły, no i tak siadłam i powiedziałam, Krzysiu, zróbmy na nowo coś, czego ja w życiu nie robiłam, czyli zaśpiewam twoją piosenkę z tobą.
Mhm.
No i tak powstała nowa wersja Party.
A ten utwór jest takim prognostykiem, zapowiedzią tego, co się w twoim życiu zadziało, czy już się wydarzało co chwila? Bo ja ciebie pamiętam z rynku muzycznego, jazzowego, a teraz jak widzę, jak chodzisz z tymi tablicami na social mediach z hasłem bardzo prowokującym, że jazz jest nudny, no to teraz proszę się tłumaczyć.
Ja powiem wprost, dlatego że jazz, taki jak ludzie tego oczekują, jest nudny. Bo jazz jest fantastyczny. Ja kocham jazz, absolutnie kocham jazz, ale jazz to jest muzyka wolności.
Mhm. Wiedziałem, że to prowokacja, no dobrze.
Ale wiesz, wszyscy chcą, żebym była jak Diana Krall, żebym chodziła i śpiewała nudne, przepraszam, piosenki, ponieważ ja uwielbiam Dianę Krall jako artystkę, fajnie, ale już mamy Dianę Krall, nie potrzebujemy kolejnych wersji.
Mhm.
A stało się coś takiego z jazzem, że wkłada się te wokalistki jazzowe po prostu do takiego jednego tygla, wszystkie śpiewają aksamitnym głosem, zero ekspresji. Ci, których ja kocham w jazzie, czyli Dianne Reeves, Kurt Elling, oni śpiewają ekspresyjnie, tam jest dużo innych gatunków muzycznych w tym jazzie, natomiast ich koncerty średnio się sprzedają, powiem ci.
Mhm.
W związku z czym, jak jesteś blondynką, wokalistką, to zaczynają być naciski <laughs> komercyjne, żebyśmy jednak poszli tą grzeczną drogą. A jak wiesz, ja nie należę do grzecznych.
No tak, to bardzo dobrze wiem.
I najbardziej zawsze mnie interesuje przekraczanie granic i jakby szukanie siebie, bo w końcu po to się zajęłam muzyką, żeby szukać czegoś, żeby znaleźć coś fajnego i żeby pomyśleć sobie, o, co będzie, jak połączymy to z tym, to z tym.
Mhm.
I taki jazz dla mnie nie jest boring, ale taki jazz, jaki komercja dzisiaj jazzowa narzuca, jest, uważam, trochę nie fair.
Mhm, ale te bardzo dobre takie zdarzenia muzyczne, jazzowe masz już za sobą w swojej biografii mocno udokumentowane. Przecież twój debiut bardzo dobrze przyjęty na przykład w Japonii. Płyta z gośćmi, czyli Crossing Project, fenomenalny krążek, ale słuchaj, halo, halo, to jest rok 2013, mamy 24, 11 lat minęło i co?
Aha. No i tyle piosenek naprodukowałam, że w ZAiKS-ie obecnie mam ponad 430 zgłoszonych kompozycji.
Mhm.
Bo niestety nie wszystkie kontrakty, które się w życiu podpisuje, są ok. Ten, który ja podpisałam, no nie był do końca ok. I dlatego wyjechałam z Polski i zaczęłam pracować jako zawodowy songwriter, jako zawodowy producent. Potem byłam vocal coachem w Londynie przy musicalu Thriller przez ponad 5 lat. Miałam pod sobą 200 wokalistów. Sama również występowałam na deskach West Endu. I ja musiałam sobie, walcząc o swoją wolność artystyczną, również zadać pytanie, kim ja jestem. I był taki ważny moment w moim życiu, kiedy w radio usłyszałam piosenkę George'a Michaela, 'Cause I Gotta Have a Faith. I w tym momencie, wiesz, nagle się rozpłakałam i w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi.
Mhm.
Moje ciało po prostu cały czas mi mówiło, że wow, ale ta dziewczyna z tego plakatu na Crossings, to ona chyba miała inne korzenie. Ona zanim zaczęła grać jazz, który, tak jak mówimy, kocham, bo kocham, ale kochała Beatlesów, kochała Zeppelinów, nazywali ją wszyscy Janis, bo była dziewczyną z gitarą, miała mocny głos i bardzo mocno mówiła, czego chce. A natomiast potem, wiesz, jakby czy ten świat jazzowy, czy koledzy, z którymi grasz, czy biznes muzyczny, zaczyna cię tak ugładzać, ugładzać.
Mhm.
I ja poczułam, że jak ja się uwolnię, to ja chcę wrócić i zacząć eksperymentować i pójść tam, gdzie mnie jeszcze nie było.
Mhm.
A ponieważ w międzyczasie nauczyłam się pisać jako zawodowy songwriter dla innych dużo popu, bo również dla polskich gwiazd pisałam, nie tylko w Wielkiej Brytanii. Napisałam między innymi balet, na przykład w tym roku była premiera mojego baletu dla Aleksieja Torgunakowa, który jest byłym solistą Teatru Bolszoj. Napisałam na przykład muzykę do półtoragodzinnego spektaklu do Grażyny Szapołowskiej Illumination, Wisławie Grażyna, do ponad 20 paru wierszy, wiesz, Wisławy Szymborskiej i to było niezwykłe dla mnie też takie artystyczne doznanie, bo musiałam się zmierzyć z bardzo trudnymi tematami, więc wszystko to porobiłam. Zaopiekowałam się wieloma gwiazdami i potem powiedziałam, now it's my turn.
Mhm. No właśnie.
I wróciłam paroma singlami niezależnymi. Patrzyłam, co mnie kręci, w jaką stronę chcę pójść. No i tak właśnie wylądowałam teraz tutaj u ciebie, mówiąc, że jestem niezależna, wolna i
I o krok od wydania swojego najnowszego albumu, o którym porozmawiamy. Premiera rok 2025, ale co, pierwszy kwartał, drugi? Masz już ustalone, czy?
raczej to będzie wiosna. Raczej to będzie wiosna, więc szybciej niż później będzie ciepło, bo ja bardzo chcę, mam takie pewne pomysły z tym ciepło, więc myślę, że niedługo się tutaj zobaczymy.
Aha. Mhm.
Natomiast przed tym Po tym singlu, który teraz wyszedł, czyli Black Sun, jeszcze single, które będą po troszeczkę zdradzały, co tam się wydarzy.
I to jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że dostałem od ciebie cały zestaw utworów. Wybrałem sobie takie, jakie wybrałem i za chwilę podzielę się nimi <laughs> ze słuchaczami. Okazuje się, że żadna piosenka nie trafi na ten album, czyli to będzie naprawdę absolutna perełka na antenie Polski.FM, bo nigdzie tego nie znajdą słuchacze, no chyba że gdzieś tam może w internetach sobie pogrzebią albo na jakichś tam platformach streamingowych ukochanych przeze mnie.
Tak, ukochanych przeze mnie również.
<laughs>
To na pewno tam są. Natomiast to są takie moje single, które bardzo pokazywały moją drogę poszukiwań i przypominania sobie, kim jestem. Więc...
No właśnie.
A ja się lubię bawić.
No dobrze, to skoro zabawa, skoro była wcześniej zabawowa pieśń, to trzymamy ten klimat Cosmic Party.
<laughs>
Co o tym nagraniu możesz powiedzieć?
Że to był moment, kiedy stwierdziłam, że kocham absolutnie wszystko, co jest związane z kosmosem, bo ja się wychowywałam w ogóle na filmach takich, gdzie były pokazywane wszystkie loty Apollo i leciała muzyka typu Hendrix z tyłu, pamiętam Ten Years After i tak mój brat jest dzisiaj naukowcem, ja jestem dzisiaj artystką, tata nas łączył przed jednym telewizorem i Cosmic Party to jest w ogóle super, bo do teledysku dostałam zgodę samego NASA, żeby użyć oryginalne nagrania właśnie z Księżyca, na przykład jak tam Louis Armstrong, że Louis Armstrong, nie Louis, Neil Armstrong, tak, ląduje i to jest taki utwór, który przełamał trochę mnie jeszcze w stronę właśnie sensu strict takiego bardzo, bardzo współczesnego popu.
Mhm. Nie tylko Brian May, ale i ty dostałaś od nich zgodę. No proszę.
A mi się wydaje, że jest na tę porę dnia świetny.
No to słuchamy i sprawdzamy.
Dookoła południa.
No i to było Kosmiczne Party. Wróciliśmy do studia Dookoła Południa na antenie Polski.FM. Wczoraj zajawiłem na antenie słuchaczom, a teraz ten temat będę cisnął z tobą, słuchaj. Bo na International Songwriting Competition spotkałaś się z bardzo zacnymi, znamienitymi nazwiskami. Mało tego, dostałaś od nich zwrotkę. Bardzo pozytywną podobno.
Mm-hmm. No, dostałam bardzo pozytywną i to w ogóle było zaskoczenie, bo to był utwór jazzowy. Tak, Coldplay, tak, Tom Waits, Dua Lipa, czyli no giganci.
Mhm.
Danilo Perez również jazzowego świata, no dużo. John Mayall. John Mayall na przykład najbliższy mojemu sercu.
To są firmy. Mhm.
Ale do czego dążę? Do tego, że tak, International Songwriting Competition to jest w ogóle jeden z najważniejszych konkursów dla songwriterów na świecie, więc jak mnie nie było, to byłam jakby bardzo obecna i aktywna jako kompozytorka. No i teraz powiem ci, tak, widziałam się, ale na online, bo to była pandemia.
No.
I nie pozwolili nam do Nashville polecieć. To wszystko się odbywało po prostu na zasadzie bardzo mocno zamkniętej, bo ja się dowiedziałam, że ja jestem w półfinale International Songwriting Competition w Budapeszcie i byłam na songwriting takim kampie w Budapeszcie.
Mhm.
Pamiętam, bo koledzy, z którymi pisałam piosenki, zrobili mi mega imprezę. Przyleciałam, zamknęli mnie.
A w czerwcu było ogłoszenie International Songwriting Competition, czy jakoś w lipcu, w lecie, no a myśmy wtedy co? Po prostu siedzieli pozamykani, więc wszystko się odbywało tak totalnie online, więc to jest taka smutna historia pod tym względem, ale
Mhm. No ale co ci powiedziała? Co ci Dua Lipa powiedziała na przykład, no?
nie no, powiedziała congrats, congrats, it's so fabulous.
Aha.
Tym bardziej, że utwór był bez słów, wiesz, bo to był ten słynny Flying Circle.
Tak. No skatowanie.
Skatowanie.
Mistrzyni w tym jesteś, tak.
Nic się tam nie... Tak, jakby moje bardzo, bardzo, bardzo. I ja się... Do dzisiaj mówię wszystkim młodym twórcom, że najważniejsze to być oryginalnym, bo ja pamiętam, że ja w życiu bym nie postawiła na ten utwór. Osobiście, bo to był skomplikowany utwór.
Mhm.
Afrykański rytm, 3/4, skat, żadnych... Absolutnie nie. Ale jednak to, w co my często zapominamy i nie wierzymy, to to, że oryginalność się liczy. I że są jednak ludzie na świecie, którzy naprawdę szukają czegoś innego. No i ja chyba dla takich gram.
No i jako artystka wyzwolona, która poszukuje, która chce zaskoczyć nie tylko samą siebie, ale i innych przede wszystkim, myślę, no to sobie przygotowałaś takiego singla, którego jak mi podesłałaś, to powiedziałem ci, że w życiu nie zagram <laughs> samo południe tu słuchaczom w Stanach, bo szanujemy ich słuch i to, żeby tak w te życie domowe czy życie zawodowe odpowiednio wchodzili. Ten utwór jest świetny, ale nie o tej porze, nie w prime time, tak sobie pomyślałem. Może błędnie, może nie, ale tam jest dużo zgrzytów, dużo brudów, no ale to czyja to zasługa? Tego, że się zapatrzyłaś na Jacka White'a bardziej, czy tego, że jednym z producentów jest człowiek, który z kamienie milowe muzyki metalowej stworzył?
I ja jeszcze nie lubię tego zespołu w dodatku.
No proszę.
Bo ja, tak, Flemming Rasmussen, czyli ojciec chrzestny Metalliki. Ja mówię otwarcie, ja nigdy nie lubiłam Metalliki. Jak chłopaki wyciągali gitary i grali Nothing Else Matters, ja mówiłam, o nie.
Mhm.
Ale widzicie, nigdy nie mówcie nigdy i to jest przykład na to, że nigdy nie mówcie nigdy. Flemming jest absolutnie genialnym producentem. W ogóle bardzo dużo pracuje z jazzmenami również, z BBC Orchestra w Londynie. I po prostu między nami tak naturalnie się pojawiła dobra chemia i ja wiedziałam, że mam taki mocniejszy, mam takie dwa mocne utwory na tej nowej płycie, a ponieważ chciałam się odrodzić.
Mhm.
O, to jest moment Black Sun, chociaż w samo południe, słuchaj, Black Sun. No wyobraź sobie, że wstajesz w samo południe i nie ma słońca. Trochę jest o tym utwór, takiej apokalipsie, że wyobraź sobie, że nagle to, co jest pewnikiem dla wszystkich nas, nagle nie mamy tego słońca.
Mhm.
No i co z tą całą naszą ludzkością? Naprawdę tak miało być? No, taka refleksja mnie wzięła, złość mnie wzięła. Złość na ten świat, na te głupie, bierne po prostu algorytmy, które sprawiają, że ludzie przestają myśleć, tylko klikają, klikają, że młodzi twórcy zamiast kierować się sercem, to po prostu patrzą na wyświetlenia.
Mhm.
Bez sensu kompletnie, ponieważ nigdy w ten sposób nie zrobimy czegoś nowego, innego, a już na pewno nie ludzkiego.
Zaczęliśmy stosować w moim kolektywie producenckim taki hashtag made by human, wiesz, bo to coraz <laughs> bardziej ma sens.
Mhm.
No i Fleming jest jak najbardziej człowiekiem. I to z genialną energią. Również goście, których zaprosiłam do tego utworu, czyli nasz wybitny polski no, kompozytor, twórca SBB, czyli Józef Skrzek, z którym przegrałam w życiu po prostu mnóstwo, mnóstwo koncertów i wiesz, z Józkiem się gra tak, że jest fryta.
Józef Skrzek. Mhm.
Tam naprawdę jest tak, on zagra, a ty się łap i tam jest naprawdę jazz.
Mhm.
I tak sobie pomyślałam, że na wcześniejszej płycie był Stern, Danielson i wielu innych, a Józef, który od naprawdę, odkąd mam 18 lat, miałam 18 lat, on zawsze gdzieś tam był. Dlaczego ja go nigdy wcześniej nie zaprosiłam?
Mhm.
Dlatego, że nie zrobiłam utworu, w którym była ta energia SBB, taka, wiesz, z początku. No i właśnie ten utwór mnie gdzieś tam tak pchnął w tę stronę, żeby powrócić do swoich korzeni, czyli nie Jack White, a Cepeliny. To w ogóle Robert Plant to jest dla mnie ideał nadal wokalisty.
No bo widzisz, bo dzisiejsi oceniający, którzy nie znają dobrze historii muzyki, powiedzą, że to jest co alternatywa. Alternatywa to jest w dzisiejszych czasach, ale nie byłoby alternatywy, gdyby nie było psychodelii. A ty właśnie grzebiesz tam w tej psychodelii, że aż uszy tam trzeszczą.
Oczywiście. Ja kocham Motown, ja kocham Motown, ja kocham psychodelię i jakby ja wróciłam bardziej i jazz też w tym wszystkim jest.
Aha.
To nie jest tak, wszystkie te gatunki się tam mieszają. No i ja postanowiłam po prostu trochę pomieszać i na tej mojej nowej płycie, jak już mam dalej iść, to będą i ballady na 6 ósmych o miłości, które kocham do dzisiaj śpiewać.
O proszę. Mhm.
Ale będą też takie właśnie bardzo mocne utwory jak Black Sun, które bardzo otwarcie mówią o tym, że ja się sprzeciwiam i denerwuje mnie to, że ci artyści dzisiaj są tacy bardzo często układni, że no, PR-owcy generalnie odradzają, mnie również odradzają, żebym była taka wyrazista i słuchałam ich przez ostatnich parę lat. I uważam, że to był bardzo duży błąd.
<laughs> Pożegnamy się nagraniem Stronger. Co możesz o nim powiedzieć? To bardzo przebojowa kompozycja i taka właśnie do słońca lgnąca.
No bo to był właśnie taki, Stronger to był taki singiel, że jak go nagrałam, to powiedziałam, że to jest najważniejsza piosenka, jaką w życiu napisałam do tej pory. Ponieważ, wiesz, sobie śpiewam I'm good enough i jakby ja już naprawdę wiem, czego ja chcę. Ja mogę zaśpiewać zarówno popową piosenkę, jak i taką brudną kompozycję jak Black Sun, jak i jazzowy standard i nie mam z tym problemu, bo co to wszystko łączy?
Mhm.
Ja i to, co ja przez swój głos niosę, to jak ja to interpretuję. I ja już się nie boję włożenia, wiesz, mnie do jakiegoś tam koszyczka. I Stronger wyznaczyło mi bardzo dużo takiego mentalu, który dzisiaj mam i faktycznie odkąd ta piosenka się ukazała, zaczęły płynąć właśnie świetne reviews, powiem po angielsku, właśnie ze Stanów przede wszystkim. I to był taki moment, kiedy myślałam sobie, okej, to jest czas, żeby wrócić, bo to nie jest tak łatwo przejść z tej strony profesjonalnej bycia producentem i kompozytorem, żeby znowu być artystą, wiesz. To nie jest, to trzeba zmienić trochę mental i znowu postawić na siebie. A ponieważ zaśpiewałam, że jestem stronger, To jest ten moment, żeby wrócić.
KARO GLAZER, dziewczyna, która dysponuje iloma? 4 oktawami w swoim głosie.
No, nadal mam, dbam, dbam, ale ćwiczę codziennie, żeby je mieć.
Masz. No i bardzo dobrze. Bardzo dziękuję ci za wizytę w studiu. Stronger na do widzenia właśnie teraz wybrzmi w Dookoła Południa. Bardzo proszę.
Polski.FM Chicago.